A więc witam, witam na Filips Y T P L. Dziś jestem w Mińsku Mazowieckim i zobaczcie, pierwszy pociąg już leci. P S A Gama z Intercity Żubr. Białystok, Warszawa Wschodnia. A tu stoi byczek E T dwadzieścia dwa osiem cztery dwa ze składem platform. Pantografy ma podniesione, czeka na sygnał, który pozwoli mu wyjechać z Mińska Mazowieckiego. Taka trochę inna miejscówka, dziś nie w peronach, nie tam nigdzie ten składki, tylko tutaj w takim miejscu koło dworca. A to były dwa flirty E R siedemdziesiąt pięć z pociągiem R dwa do Warszawy Zachodniej. Chyba będzie byczek odjeżdżał, maszyniści coś tam robią. O, R P jeden, rozruch, widzę, i odjazd. I skład pojechał w kierunku Cegłowa. A ja czekam teraz na pociąg linii R dwa do Siedlec. Obecnie na L K dwa jest większy ruch pociągów towarowych ze względu na objazdy z Esełki. Ponieważ na Esełce spalił się most nad Wisłą i po prostu są objazdy, nie? Coś chyba jedzie. Był R P jeden, ciekawe co to jest. Była zapowiedź pociągu do Siedlec. Czekamy na niego.
Ciężarówka Scania. I wjechał na stację Flirt z pociągiem do Siedlec, zaraz odjedzie. I Flirty pojechały w kierunku Cegłowa. Kolejny pociąg linia R dwa do Warszawy Zachodniej z Mińska Mazowieckiego. Zobaczcie, N pięć siedem A K M. Jaki to numer? Tu już to wszystko ładnie działa. Nowa tablica z informacją. Też już działa. Informacje wszędzie są. Wszystko już działa. I te nowe tablice, które zostały chyba zmodernizowane, były takie stare wcześniej, takie, takie wiecie, takie typowe kultowe. A tu te nowe tablice również, które informują o odjazdach pociągów. Wow! To ci niespodzianka, byczek z szutrem. Z szutrówkami, z szutrem poleciał na Warszawę. Bądź na Pilawę. Zobaczymy, czy skręci. Dwa towary w jednym odcinku i to jeszcze w Mińsku Mazowieckim. Nie no, totalny odlot. Zobaczcie, przyjazdy, odjazdy, wszystko ładnie porobione. Nowe tablice, wszystko jest jakby już ukończony cały ten remont.
Uwaga!
Odjazd za trzy minuty.
Warszawa Wesoła.
Odjazd za minutę, sygnał już wydany do odjazdu. Duet kibelków do Warszawy Zachodniej.